Mężczyzna siedzący obok mnie w samochodzie mówi: pomóż mi, chcę zmienić życie. Spałem na cmentarzu, byłem w kościele, nikt mi nie pomógł, pomóż mi. Myślę i wiem, jest głodny, zmarznięty, nie wie co dalej, ale najpierw pojedziemy do Jezusa. Wsiadamy w samochód i jedziemy do innej zakrystii. Wchodzimy. Księża poubierani już w ornaty. Za chwilę o osiemnastej będzie msza koncelebrowana. Jest ich kilku. Kręcą się siostry zakonne. A bezdomny mężczyzna, tak jak stał z tego cmentarza i spał wiele dni, stoi w drzwiach. Weszliśmy i mówię, trzeba się pomodlić o Ducha Świętego. On chce zmienić życie. Wszyscy podeszli, położyliśmy ręce i zaczęliśmy modlić się o Ducha Świętego. Księża w ornatach, przecież za chwilę mają wyjść do ołtarza. Sytuacja niezwykła, może niecodzienna, a może zbyt mało tych sytuacji. Modlimy się. Po modlitwie mówię, wiecie co, ale on jest głodny. Siostry za chwilę przynoszą chleb. Wiecie co, ale jemu się chce pić. Przynoszą wodę. Wszystko jest. Jest modlitwa. Jest wspólnota. Jedzenie, chleb, woda. Wszystko się znalazło. Scena do zapamiętania na całe życie. Jeden z księży po jakimś tygodniu mówi do mnie, wiesz, ten bezdomny mężczyzna z cmentarza wyglądał jak Jezus z obrazu Ecce Homo. Mówi, wiesz co? Nie zapomnę tego obrazu do końca życia. A my po tej modlitwie poszliśmy przed Jezusa, wystawionego w Najświętszym Sakramencie do kaplicy adoracji. I pojechaliśmy do schroniska dla bezdomnych, gdzie od razu znalazło się miejsce. Niech Jezus będzie uwielbiony w tej sytuacji, w tej zakrystii, w tych wszystkich kapłanach, siostrach zakonnych, w tej naszej wspólnocie, która się tam zebrała i w tym bezdomnym, który chciał, ze, który chciał spotkać Jezusa, który chciał zmienić życie. Niech Jezus będzie uwielbiony.